Zadawaliście sobie może pytanie, kto kogo szybciej wykończy, czy ja taras, czy taras mnie? No więc wygląda na to, że jednak ja taras. Wprawdzie stan schodów na to nie wskazuje, ale obiecuję Wam, że obrobię się z tym bardzo szybko i skupimy się w tym odcinku na finale prac, na tym przede wszystkim, jak ten taras, który obserwowaliście przez poprzednie cztery odcinki, będzie wyglądał finalnie. Efekt końcowy, mam nadzieję, zaskoczy wszystkich. Mam nadzieję, że to będzie wyglądało spektakularnie. Jeżeli chcecie się upewnić, że tak będzie, to zostańcie ze mną. Witajcie na kanale Pomysły na dobry design. Po zdemontowaniu płyt, które umożliwiały mi korzystanie ze schodów w tak zwanym międzyczasie, wyszlifowałem je dokładnie, wyczyściłem, a następnie zabrałem się za zaimpregnowaniem całej konstrukcji. Jak wiecie, lubię materiał odpadowy. Drewno bardzo ostatnio podrożało, dlatego wykorzystałem też stare deski, które swego czasu były częścią zadaszenia w innym budynku, do tego, żeby wyłożyć nimi przestrzeń leżanki wewnątrz, bo zaplanowałem, że znajdzie się tam schowek na poduchy czy jakieś inne akcesoria. No i muszę Wam powiedzieć, że bardzo żałuję, że te deski tam trafiły, bo yy, wyglądają one <laughs> świetnie, a niestety w ogóle nie będzie ich widać. Ponieważ desek odpadowych nie wystarczyło mi na całą wewnętrzną część leżanki, wykorzystałem resztę desek boazeryjnych, które zostały mi po zabudowywaniu tarasu. Wreszcie moje schody doczekają się barierek i poręczy. Dla ustabilizowania całej konstrukcji poręczy postanowiłem pierwszy słupek zamocować na wbitych głęboko w posadzkę prętach stalowych. Plan był taki, że wbiję pręty, przymierzę słupek, a następnie zdemontuję go po to, żeby go pomalować.
No jak widzicie, jak człowiek nie pracuje precyzyjnie, to zdarzają się różne rzeczy. Obiłem krawędź schodów, chciałem to skleić, ale na szczęście słupek to dociśnie i nie będzie tego widać. Słupek wszedł bardzo ciasno, piony, poziomy, wszystko się ładnie sprawdziło, ale niestety nie dał się już w żaden sposób usunąć do malowania, dlatego mm, przykręciłem go i zaimpregnuję go już w tym miejscu, w którym stoi. Z kawałka odpadowej kantówki powycinałem sobie trochę takich zaślepek, które pozwolą mi ładnie zakończyć czy schować te miejsca, w których śrubami ciesielskimi mocowałem całą konstrukcję. Wszystkie słupki zaciąłem u góry pod kątem czterdziestu pięciu stopni, żeby wyglądały estetyczniej. Pozostałe pomalowałem już impregnatem przed montażem. W miejscach planowanych nawierceń, które pozwolą mi osadzić słupki, przymocować do, do konstrukcji schodów, wydłutowałem sobie takie miejsca właśnie <clears throat> pod te zaślepki, o których wspominałem wcześniej. Gotowe, jeszcze tylko wspomniane zaślepki i w zasadzie słupki są już na swoim miejscu. Czas wymyślić, jak zamocować poręcze. Wykorzystałem odpadową listewkę, która pozwoliła mi sprawdzić kąt, a następnie pod dokładnie tym kątem wyciąłem materiał. Ponieważ zaplanowałem, że poręcze barierki będą pomalowane na biało, na ten sam kolor pomalowałem również wkręty. W przygotowanych barierkach wywierciłem otwory, a także rozfrezowałem takie kanały od niewidocznej strony, tam gdzie będą mocowane do słupków, dlatego że wymyśliłem, że pomiędzy te belki wmontuję linę właśnie przez te otwory, która będzie stanowiła takie dodatkowe zabezpieczenie. A wyfrezowane kanały pozwolą mi tę linę tam schować w taki sposób, żeby nie odsuwała ona całej konstrukcji od słupków. Pomalowane barierki schną, a ja w tym czasie wykonuję sobie pierwszy stopień, żeby sprawdzić, jak kładzie się te deski tarasowe na schodach.
Barierki wyschły, można mocować linę. Dobrze, że wpadł Waldek, bo dzięki jego pomocy mogłem je odpowiednio naszpanować, naciągnąć i dzięki temu są bardzo, bardzo stabilne. Mocujemy. Wszystko pięknie się spasowało, cała konstrukcja bardzo się wzmocniła. Pozostała jeszcze tylko drobna część między środkowymi barierkami, czy w zasadzie słupkami. Tam wykorzystałem nieco inne rozwiązanie, dlatego że docinanie tych bocznych belek w białym kolorze byłoby karkołomne. Dałem, jak widzicie, górną, dolną poprzeczkę. Związałem to liną. Wygląda to bardzo fajnie. Można kontynuować konstruowanie schodów. Z fragmentów wyciętych desek naciąłem sobie takich drobnych listewek, które pozwolą mi zaślepić te wpusty, które są z obu stron desek tarasowych. Oczywiście nie robię tego we wszystkich deskach, bo większość desek stanowiących stopnie może mieć te wpusty. Natomiast te skrajne deski, które stanowią czoło stopnia, postanowiłem jednak zaślepić, dlatego że po pierwsze będzie to wyglądało estetyczniej, a po drugie wzmocni ten newralgiczny element schodów, jakim jest końcówka stopnia. Postanowiłem zaślepić w ten sam sposób również końcówki wszystkich desek, które widać od czoła. Było tego trochę, no ale będzie to wyglądało świetnie. W przerwie, jaką zrobiłem sobie w montażu schodów, postanowiłem zamontować karnisze.
Pozostały już tylko do zmontowania deski wierzchniej części leżanki z magicznym schowkiem, który sobie tam zaplanowałem. No i gotowe. Kolejny etap prac, to już ostatnia z tych większych rzeczy, mianowicie zamknięcie wejścia do drewutni. Ponieważ drzwi czekały ponad dwa lata na wykończenie, postanowiłem raz jeszcze je przeszlifować, a następnie dociąć, ponieważ pojawiła się posadzka, która podniosła całą podłogę o ponad dwa centymetry. Gotowe, pasują idealnie. Można się zabierać za wykańczanie. Dla utrzymania w klimacie całego wnętrza, a także po to, żeby rozjaśnić je jeszcze dodatkowo, postanowiłem wykorzystać białą lakierobejcę. W drzwiach zamontowałem też ponad osiemdziesięcio, może nawet stuletni stary zamek. Znalazłem nawet takie płaskie wkręty, które już są rzadkością, ale z całą pewnością wyglądają w takim zamku idealnie. No i oczywiście, jak zwykle, znalazły się kolejne miejsca do montażu listewek. Myślałem, że już dawno ten etap mam za sobą. Aby osłonić przestrzeń tarasu od wiatru, postanowiłem zamówić coś w rodzaju takiego okna foliowego. Znalazłem w internecie firmę Globaltarp, która produkuje w zasadzie głównie plandeki samochodowe, ale jak się okazuje, takie okna również. Świetną rzeczą jest to, że mają cały gotowy system mocowań, które pozwalają zamocować okno tak, żeby było cały czas zamknięte, ale istnieje również opcja podwijania go do góry i mocowania za pomocą trzech specjalnych pasków w pozycji zwiniętej, zrolowanej, na przykład w sytuacji, w której chciałbym wpuścić na taras więcej powietrza.
Dolną część między słupami, czyli wejście i te dwie przestrzenie okienne po bokach, zamknąłem z użyciem takich rolet, które pełnią dokładnie tę samą funkcję. Jak widzicie, bez pomocy synów z całą pewnością nie dałbym rady. Czyszczę jeszcze szlifierką rotacyjną całe schody, odkurzam je i przygotowuję do ostatniego etapu. Schody konstrukcyjnie, jak widzicie, wreszcie skończone. Pojawił się tutaj magiczny schowek na jakieś przedmioty, być może poduchy, być może jakieś inne skarby. Nie wiem, czy tak sobie wyobrażaliście tę konstrukcję, ale ja mniej więcej takie widziałem i jestem naprawdę bardzo zadowolony z efektu. Dlaczego są z desek tarasowych i dlaczego drewno jest takie ciemne? Ano dlatego, że jest to termojesion, czyli jesion termizowany w temperaturze powyżej dwustu stopni. Nabiera takiego ładnego, głębokiego koloru. A dlaczego deski tarasowe? No bo kupiłem je okazyjnie, dałem stosunkowo nieduże pieniądze za cały ten materiał. No nie był on idealny, nie wszystkie deski były równe, niektóre były już lekko malowane, ale udało mi się doprowadzić to do takiego stanu, który mnie satysfakcjonuje. Pozostało jeszcze zabezpieczenie tych schodów. Jak widzieliście, przeszlifowałem je jeszcze tak dla przyzwoitości, odkurzyłem dokładnie, odpyliłem. No i teraz pozostaje tylko zabezpieczyć te schody. Użyję do tego oleju tarasowego Osmo. Wiecie, że cenię tę markę. Z wcześniejszych filmów z całą pewnością widzieliście tam również ten preparat. Jest to olej matowy, ma taki jedwabisty mat, a co bardzo ważne, zawiera pigmenty, które koloryzują go na kolor takiego termizowanego drewna właśnie, więc myślę, że jak położę ten olej na te schody, to ta czekoladowa kolorystyka jeszcze mi się tutaj poprawi, podbije elegancko. Czego potrzebujemy do takiego procesu? Oczywiście oleju. Ja mam tu jeszcze otwieracz, mam mieszadło, żeby wymieszać dokładnie ten preparat. Mam dwa pędzle, które pozwolą mi jeden malować dokładniej, a drugi szybciej te większe powierzchnie.
No i mam też kuwetę, w której zamierzam sobie to wszystko wymieszać. Nałożę jedną cienką warstwę, a następnie po minimum dwunastu godzinach nałożę drugą cienką warstwę i już po kilku dniach to będzie tak utwardzone, że nie będzie żadnego problemu z użytkowaniem. Myślę, że tak naprawdę już pojutrze będzie można po tych schodach spokojnie chodzić. Zabieram się za malowanie w takim razie i widzimy się w kolejnej scenie, jak będą te schody już gotowe. W czasie, kiedy schody schły, postanowiłem zmontować lampę w tą niższą przestrzeń. Kilka lat temu kupiłem okazyjnie kosz w jednej ze szwedzkich sieci meblowych. Kupiłem też lampę za dziesięć złotych, lampę z liny. Przemalowałem tylko czarną podsufitkę na biało, żeby pasowała lepiej. No i jak widzicie, montaż przebiegał już bardzo, bardzo łatwo. Zadbałem swego czasu również o to, aby wypuścić sobie przewody elektryczne na tarasie. Teraz w przestrzeni leżanki mocuję sobie gniazdko, które pozwoli mi tam na ładowanie telefonu albo zamontowanie lampki.
No i atrybut, bez jakiego nie obejdzie się żaden porządny taras, czyli fotel wiszący. Mm, no bomba, siedzi się świetnie, ale muszę wracać do kolejnych prac. Czas na montowanie lampy w wyższej części tarasu. Okazuje się, że z panem prezydentem łączy mnie pewna pasja, mianowicie i on, i ja znaleźliśmy swego czasu wielki patyk. Ta moja gałąź ma około czterech metrów długości i postanowiłem wykorzystać ją do stworzenia lampy na tarasie. Poranek ostatniego dnia prac. Zostały mi już w zasadzie same przyjemności, no może wyłączając jeszcze jedną grubszą rzecz do zrobienia, mianowicie oszklenie drzwi, które pozwolą mi zamknąć przestrzeń drewutni. Yy, ponieważ prace trwają już dwa miesiące, to na tarasie zastała mnie jesień i poranki są tutaj naprawdę chłodne. Dlatego pewien przedmiot, który chciałem pokazać dopiero w finalnych scenach, postanowiłem zmontować już teraz, bo on pozwoli mi tutaj nieco nagrzać tę przestrzeń, yy, poprawić klimat, tak żeby mi się komfortowo pracowało. Yy, zajrzałem swego czasu na stronę kratki kropka p l i kupiłem coś, co moim zdaniem będzie tu pasowało idealnie, a ponieważ jest to strefa relaksu, to będzie mi dodatkowo jeszcze przypominało moje ulubione kafejki, kawiarenki, restauracje na rynku Starego Miasta w Krakowie. Biorę się za montaż, a następnie szklimy drzwi.
Dla spójności szybki, które montuję w tych drzwiach, zamówiłem w tej samej pracowni u Dominiki Łoś, pracownia szkła artystycznego, w której zamówiłem szyby do okna z Frankensteinu, którego historię mogliście poznać w odcinku drugim. Szyby są piękne, będzie to wyglądało na pewno rewelacyjnie. Znałem dokładne wymiary tego ostatniego stopnia, który miał być finalnie leżanką. Postanowiłem więc zaprojektować sobie coś w rodzaju takiej mobilnej sofy. Potrzebowałem zamówić materac, oparcia, a także poduchy. Znalazłem w internecie firmę Garmat i u nich zamówiłem cały komplet. Wszystko wykonane idealnie pod wymiar. Materac i poduchy przyszły na czas. Zaczynam więc tę najprzyjemniejszą część, czyli montaż na miejscu. No trzeba przyznać, że wkomponowało się to idealnie. Pozostały jeszcze najdrobniejsze prace z drewnem, jakieś ostatnie listewki, które pozwalają poprawić estetykę tej przestrzeni wokół drzwi, czyli regały zamykające drewutnie. A te ozdobne listwy wyciąłem ze wzornika, który mam z dolnej części skrzyni stolika, na którym pracuję na tarasie. No i teraz już same przyjemności. Pozostały mi już tylko dekoracje i przyjemności. Dla mnie osobiście przestrzeń relaksu to przestrzeń, której bardzo ważnym elementem są również doznania zapachowe. Dlatego na moim tarasie nie mogło zabraknąć miejsca na lampę solną z dyfuzorem, a także na świece zapachowe. W tym wypadku zakupionych w firmie candleworld, na którą namiary również zostawiam Wam w napisach końcowych i w linku pod filmem.
Czy to już czas na relaks? Nie, nie. Chcę Wam jeszcze pokazać, jak ta przestrzeń wyglądała wcześniej i jak wygląda obecnie. Jak widzicie, każdą wizję da się zrealizować. Czy to pomieszczenie jest ładne, piękne, nieciekawe? Każdy widzi to po swojemu. Są tutaj elementy różnych stylów, bo jest tutaj i wątek rustykalny, jak chociażby ta posadzka. Są jakieś elementy folklorystyczne. Yy, czy to jest boho, czy to jest bardziej bohomas? Nie wiem i szczerze mówiąc niespecjalnie o to dbam. Bo to pomieszczenie, moim zdaniem, w tym eklektyzmie jest bardzo spójne. To znaczy przede wszystkim jest spójne z tymi, którzy będą to pomieszczenie użytkowali. Ja się tutaj czuję naprawdę rewelacyjnie. Nie wiem, czy jestem w stanie zmobilizować się do tego, żeby w ogóle z tego pomieszczenia wyjść i robić jakiekolwiek inne prace. Jest naprawdę fajnie, jestem zmęczony, ale bardzo szczęśliwy. I chcę Wam powiedzieć, że warto czasami do pewnych rzeczy dojrzewać nawet długo, bo ten kilkuletni czas, który zajął mi przygotowanie się do tej realizacji, pozwolił mi z jednej strony na takie uspójnienie moich pomysłów, na to, żeby przekonsultować te rzeczy z różnymi osobami, z przyjaciółmi, z rodziną, tak żeby ta wizja pozwoliła zrealizować to tak, jak to wygląda. Dzięki Waldek raz jeszcze za inspirację. Pozwoliło mi to również na zgromadzenie pewnych materiałów, które są tutaj wykorzystane. Jak wiecie, okno leżało i czekało na montaż kilka lat. Podobnie było z tymi drzwiami. Materiał na schody też musiał swoje odczekać. Także te kilka lat naprawdę nie zostało zmarnowane. Wielkim wsparciem były dla mnie zakupy internetowe i to może jest dobry moment na to, żeby podziękować wszystkim firmom, które były partnerami tego odcinka, które mnie wsparły, dzięki czemu wydałem mniejsze pieniądze i dzięki czemu w ogóle ta realizacja była możliwa. Myślę, że to najlepszy moment na to, żeby zostawić Was w tej chwili z zestawieniem zdjęć, jak to pomieszczenie wyglądało. W zasadzie nie jest to pomieszczenie, przecież cały czas jesteśmy na zewnątrz. Jak to zewnętrze wyglądało wcześniej I jak wygląda po metamorfozie. Mam nadzieję, że ta realizacja podoba Wam się co najmniej tak, jak podoba się mnie. W podsumowaniu muszę Wam się jednak przyznać do tego, że tworząc strefę relaksu, zapomniałem o tym, co w życiu chyba najważniejsze, czyli takim balansie, dobrym balansie między pracą a odpoczynkiem. W ciągu tych ostatnich dwóch miesięcy z całą pewnością przesadziłem z pracą, ale teraz zamierzam już naprawdę zadbać o to, żeby ta harmonia w moim życiu zapanowała na dobre. Czego i Wam życzę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach.